Jakiej historii nigdy nie opowiesz swoim dzieciom? Miałem wtedy piętnaście lat. Mój starszy brat Bartek był oczkiem w głowie całej rodziny. Wszyscy go uwielbiali. A on miał taki zwyczaj. Pożyczał moje pieniądze z urodzin albo od babci na święta. Mama dawała mi pięćdziesiąt złotych na urodziny. Jeszcze tego samego dnia Bartek już prosił o dwie dychy. Świąteczna stówa od babci znikała przed Sylwestrem. Przez trzy lata uzbierało się tego jakieś trzy tysiące. Za każdym razem, gdy się upominałem, tylko się śmiał. Ale najgorsze odkryłem dopiero później. Szukałem mojego kalkulatora w jego pokoju i przypadkiem zajrzałem pod łóżko. Leżało tam pudełko. A w środku moja stara kolekcja kart Pokémon. Ta, którą dostałem od dziadka tuż przed jego śmiercią. Od razu sprawdziłem jego laptop. Na Allegro miał konto Bartek Boss dziewięćdziesiąt dziewięć. Sprzedał już połowę kolekcji za grubo ponad osiem tysięcy. W tym najcenniejszą kartę, japońską Miu. Dziadek był z niej dumny jak z niczego. Pobiegłem do niego z płaczem. Spojrzał na mnie i tylko rzucił: udowodnij to, frajerze. Poleciałem do mamy. Pokazałem jej pusty segregator, opowiedziałem wszystko. Bartek zszedł za mną spokojnie po schodach i powiedział, że pewnie sam to gdzieś zgubiłem albo sprzedałem i teraz szukam winnego. Nawet zasugerował, że coś jest ze mną nie tak i robię dramaty dla uwagi. I mama mu uwierzyła, bo przecież Bartek, on nigdy by nie okłamał młodszego brata. Tego wieczoru postanowiłem się odegrać. Wiedziałem trzy rzeczy. Bartek jutro przyprowadza nową dziewczynę, Martynę. Panicznie boi się pająków. I w każdą środę nasi rodzice wracają późno z pracy. Idealnie. Przez cały tydzień codziennie rano przed szkołą łapałem kosarze z piwnicy i garażu. Chowałem je w dużym szklanym pudle w mojej szafie. Karmiłem muszkami owocówkami. Dbałem o nie jako własne zwierzaki. W środę rano miałem już sześćdziesiąt dorodnych, pełnych energii pająków. Bartek jak zawsze wyszedł pierwszy do szkoły, chwaląc się przez telefon, że dziś robi wrażenie na Martynie. Ja zostałem w domu, udając zatrucie pokarmowe. Od razu zabrałem się do roboty. Pająki włożyłem do jego szuflad z ubraniami, między pościel, pod poduszki. Największą grupę zostawiłem na jego kurtkę w szafie. Wiedziałem, że od niej zacznie. Zasadziłem się na korytarzu. Weszli razem do domu. Bartek już w trybie patrzcie, jaki jestem super. Głośno opowiadał o jakichś ofertach stypendiów sportowych, a Martyna tylko chichotała i dotykała go co chwilę po ramieniu. Weszli do jego pokoju. Słyszałem, zaraz ci pokażę moją kurtkę z naszywkami. I wtedy skrzypnęły drzwi szafy. Krzyk Bartka był nie do opisania. Wysoki, przerażony jak z horroru. Martyna aż pisnęła, gdy zobaczyła go wybiegającego z szafy, strząsającego pająki z kurtki, z której spadały kolejne. W panice rzucił się do tyłu na łóżko, ale tam też roiło się od pająków. Rozbiegły się po całym pokoju. Martyna wskoczyła na krzesło. Bartek kompletnie się rozsypał. Płakał, trząsł się, machał rękami, nie mógł złapać oddechu. Martyna krzyknęła: Bartek, co ci jest? Masz jakiś atak czy co? Ale on tylko coś bełkotał i dalej płakał jak dziecko. Gdy otworzyła szufladę, żeby mu podać czystą koszulkę, kolejna fala pająków wysypała się jak z filmu grozy. Martyna chwyciła torebkę i wybiegła z domu. Bartek za nią, dalej roztrzęsiony, próbował ją zatrzymać, tłumacząc się przez łzy. Patrzyłem na to z okna. Martyna wsiadła do auta i odjechała bez słowa, a Bartek stał na podjeździe, kompletnie zniszczony. Martyna nigdy więcej się do niego nie odezwała, a w szkole rozniosło się, że Bartek ma coś z głową.